Witajcie kochani. Dzisiaj kolejna pozycja. Książka Serce Ojca napisana przez Neala Lozano wraz z jego synem. Jest to książka, która może nam pomóc poznać serce naszego Boga Ojca. Neal Lozano pisze w tej książce między innymi o tym, że Bóg pragnie, abyśmy Go prosili o różne rzeczy. Możecie też przeczytać, czy Bóg chce dawać nam znaki w świecie swojej obecności. Bardzo serdecznie polecam tę książkę przede wszystkim tym, którzy noszą w sobie rany związane z ich, z relacjami z rodzicami, którzy wynieśli z domu jakieś trudności i tym, których obraz Boga to surowy sędzia, który się na nas gniewa. Bardzo serdecznie Was zapraszam do przeczytania tej książki i polecenia jej komuś innemu. Serce Ojca.